Siemaneczko, z tej strony Hehemoth i witam was na kolejnym wywiadzie z gwiazdą. Jest dzisiaj ze mną nasz wspaniały i kochany Ćwiercz. Proszę się przywitać.
Cześć wszystkim, fajnie, że przyszliście posłuchać trochę informacji na mój temat, bo w zasadzie ten wywiad myślę, że może wam trochę rozjaśnić o mnie rzeczy, bo no, ja mało o sobie opowiadam, więc myślę, że to jest taka unikatowa okazja, żeby się tutaj troszkę doinformować na mój temat, no, poza live'ami, w których rozmawiamy na takie różne śmieszne tematy.
Na pewno się troszeczkę więcej o tobie widzowie dowiedzą, bo też będę zadawał takie pytania, żebyś troszeczkę uszczknął nam informacji o sobie. I też nie przedłużając, od razu zacznę z pierwszym pytaniem. Z tego co pamiętam, na imię masz Konrad. Potwierdzisz mi to?
Potwierdzam.
Czyli dobrze, jeszcze słucham.
Takie ładne imię.
Powiedz mi proszę, skąd pomysł na nick?
No, mój nick nie jest zbyt to znaczy nie jest żadnym takim specjalnym wymysłem, po prostu moje nazwisko, które też jest ogólnodostępne, nawiązuje bardzo do tego i nawet mi się wydaje, że mój wujek miał taką podobnie brzmiącą ksywę. To się samo ukształtowało. Natomiast Ćwiercz wyszło już w tym community całkiem niedawno i też jest bardzo fajnym jakby zdrobnieniem zdrobnienia tak naprawdę. Pozytywna ksywa, po prostu nawiązująca do mojego nazwiska.
Okej, czyli wszystko od nazwiska. Powiedzmy, że to rozumiem, bo też często moją jakby ksywę mylono z nazwiskiem, które było identyczne, więc całkowicie to rozumiem. Powiedz mi proszę, skąd pomysł na Heroes 5? Czy to jest bardziej taka zajawka dzieciństwa, czy być może coś cię przyciąga bezpośrednio do tej gry?
To nie, to jest właściwie marzenie z dzieciństwa, bo <laughs> moi znajomi tacy dawni, w sensie jeszcze z czasów takich, no właśnie tego dzieciństwa, to kogo byś nie zapytał, no to Konrad grał w Heroesy 5 <laughs> i Konrad modował Heroesy 5, zmieniał tekstury, różne rzeczy, nie?
Okej.
Ja bardzo lubiłem tą grę, natomiast w ogóle przygoda zaczęła się, moja przygoda z tą grą zaczęła się w ten sposób, że kupiłem sobie... Znaczy nie, inaczej, dostałem demo w CD Action, tam kiedyś ładowali coś takiego, no wiesz, dema kiedyś było obszerne, można było naprawdę sobie pograć w to demo i się wciągnąć w grę, zanim się ją kupiło, więc demo, z tego co pamiętam, zawierało całą kampanię przystani, albo dwie, trzy misje, albo całą w ogóle kampanię przystani.
Mhm.
No i generalnie to gra mi się po prostu tak podobała mnogością, to znaczy tak mi się wydawało, że mnogością sposobów, w jaki można ją przejść, czyli chodzi o ten rozwój bohatera, o dobór tych jednostek, jakie sobie użyjesz, o to, co zdążysz zrobić przed bohaterem przeciwnika, no że gdzieś tam bardzo mi wpadła do mojego gustu. Potem kupiłem kolekcję, no jeszcze miałem tą śmieszną historię, co kiedyś mówiłem o tym, że pani w Empiku mnie zbejtowała i no, zbejtowała mnie, że pojechałem, wiesz, kieszonkowe miałem uzbierane, jadę do Empika, proszę o Herosy piątkę, no nie ma Herosów piątkę, ale to Herosy 4 wyglądają tak samo, możesz sobie kupić, tak, <laughs> wyglądają tak samo.
Kojarzę. No, bliziutko, tu nie ma żadnych problemów.
<laughs> Także przesunęło to o parę miesięcy moją jakby przygodę z Herosami 5, ale w końcu kupiłem edycję kolekcjonerską.
No i fajnie się, po prostu fajnie się grało na single playerze, zwykle włączałem sobie, ja uwielbiałem 1 versus 7 graczy komputerowych po prostu sobie włączyć, co kończyło się zwykle tym, że nie kończyłem tych map, bo no Heroesy 5 bez modów versus komputer po prostu no źle, źle, źle napisane jest AI, więc one są w pewnym momencie już tak długie te tury, że grać się nie da. Natomiast po prostu lubiłem tą fazę budowania zamku, super, super gra. No i w pewnym momencie zainteresowałem się tak no, moddingiem Heroesa 5. Robiłem tam różne rzeczy, tam między innymi ten mod Heroes 5 Koniunkcja Sfer, tam przenoszący postacie z Wiedźmina do Herosów, tak nawiązujący oczywiście, bo to trzeba było lepić te modele, więc one są... No, jedynie chyba Geralt wyszedł dobrze, a reszta to po prostu są takie sklejeczki. No i gdzieś tam zawsze marzyłem, żeby to bo tak ta gra jako seria w ogóle upadała w tamtym momencie, nie? Ten rok 2015, 16, 17, no to ta gra, no jakby to całe uniwersum po premierze Heroesa 7 po prostu zdychało. I ja gdzieś tam chciałem, żeby to nadal miało jakieś życie. No oczywiście Heroesy 3 w pewnym momencie Mistrzostwa Polski, tak, lobby i tak dalej, no to wstało, ale to tylko jako jedna część, a mi się właśnie zawsze Heroesy 3, no nigdy nie było dla mnie to, nie? Jakby ja właśnie chciałem, mi się zawsze podobała piątka i chciałem coś zrobić, żeby ją ruszyć, natomiast brakowało mi do tego narzędzi. No i w pewnym momencie pojawiła się ta Ashen Arena 1 za sprawą właśnie Hellburna, który to organizował, to jest w ogóle Mateusz Jarosz, bardzo, bardzo spoko ziomek z uniwersum, znaczy nie uniwersum, przepraszam, to nie jest postać fikcyjna, tylko realna, czyli ze społeczności, <laughs> ze społeczności Jaskini Behemota. Zorganizował to Ashen Arena 1 i bardzo mnie wciągnęło to, że tak dużo ludzi, bo to wtedy było 43 osoby na turnieju, to dla mnie było, Jezu, ile tam ta gra miała wtedy, z 15 lat i mówię 43 osoby na turnieju, mówię, kurde, strasznie dużo, strasznie fajnie. Więc zacząłem się tym interesować, no i tak mnie wciągło, że jesteśmy teraz na tawernie, kanał ma 4000 subów i dużo wyświetleń i się wszystko to ładnie buduje, także tak w skrócie, tak w skrócie. Ja nie za dobrze opowiadam, więc myślę, za szybko chyba przeszedłem w tą ostatnią fazę.
Nie, bardzo, bardzo fajnie tutaj przeszedłeś płynnie do kolejnych pytań, które faktycznie chciałem zadać, bo właśnie chciałem tutaj zapytać odnośnie innych części Heroesów, jak się na nie zapatrywałeś oraz jak faktycznie powstało i rozbudowało się to community, które, no co by nie mówić, w pewnym stopniu zaczęło się od ciebie.
Nie, no nie, nie, no, nie zaczęło się ode mnie.
No według mnie w pewnym stopniu tak, ponieważ ty przychodząc na ten turniej, z tego co przynajmniej rozumiem, na te 43 osoby, też byłeś jedną z nich.
A, no dobra, okej. Początek, dobra, w tym aspekcie tak, natomiast żeby cały sobie proces uzmysłowić, to jeszcze trzeba włączyć w niego takiego twórcę, który ma nick Fink, Fink Live na YouTubie. I teraz tak, jeszcze zanim był turniej Ashen Arena 1 i właśnie modowałem, Jak to było? <laughs> Że my wtedy chyba chcieliśmy wskrzesić Tawerna Bis, bo wtedy to forum wtedy już tak, no jakby no teraz to już całkiem tak powiedzmy sobie podupadło. Natomiast no chcieliśmy jeszcze to kiedyś wskrzesić i właśnie on był takim pierwszym twórcą YouTube'owym, który nagrywał te materiały z Herosów. No i ja uważam, że sporą bazę właśnie tego, też tak we mnie jakby, jak to nazwać, spory udział tego, że ja dalej tam byłem, właśnie miało to, że właśnie z nim współpracowałem przez pewien czas. Potem mieliśmy Ashen Arena 1, no to oczywiście trzeba pamiętać o tym, że pierwszym twórcą, który nagrywał tę arenę, był Sneaky, także to też sporo miało na pewno udział w ogólnej promocji tego, chociaż tam różne rzeczy, które się po drodze działy, może to trochę taka sinusoida tych przypływu ludzi była do pewnego momentu, bo to najpierw była jaskinia Behemota, później byliśmy u niego na serwerze, później był jeszcze jeden taki serwer, a później dopiero jako gościnnie na H3GG i z tego gościnnego H3GG no, odpaliliśmy Tavern of Ashan, no i na Tavern of Ashan to wszystko tak naprawdę wystrzeliło. Natomiast czekaj, jakie było pytanie? <laughs> Że
Znaczy, pytanie ogólnie było odnośnie tego, że jesteś jakby prekursorem, ale może źle to ująłem, bardziej mi chodziło o to, że przejąłeś pochodnie i rozsyciłeś jej ogień.
community. No dobra, no to z tym się zgodzę. Ja jestem raczej, nie lubię nigdy brać na siebie tego takiego całego sukcesu, natomiast okej, no jeśli w tak słowa to ubierasz, no to tak, ten ogień gdzieś tam został podany przeze mnie licznie, powiedzmy, to jest fakt. Natomiast jeśli chodzi o taki trzon tego obecnego sukcesu, to Lochi, Paweł, Adren na starcie i naprawdę z nimi postawiłem tawernę na początku, no i później oczywiście jeszcze był Edgy, jeśli chodzi o właśnie ten skład administratorski. Fajne pieski, coś tam szczeka. <laughs>
Tak, staram się wyciszać, no ale goni się z kotami, więc...
Nie, nie, no to spoko, spoko.
<laughs>
Jeśli chodzi właśnie o tą tawernę, to jakby mówię, ja jestem tak zwanym frontmanem, okej, YouTube, te sprawy i ludzie przychodzą tak naprawdę z tych moich filmów, ale to by się nie udało, gdyby nie dobra administracja ze strony, bo Adren tak naprawdę jest mało herosowy, taki stricte, że on tam nie za bardzo też gra, no nie? Natomiast bardzo, bardzo moim zdaniem dużą rękę przyłożył do funkcjonalności Discordów wszystkich, na których był, bo on miał we wszystkich udział. Paweł, no to wiadomo, bez tego bota sądzę, że tych gier by było dużo, dużo mniej. Po prostu to jest ten element, który zastosowały wszystkie no, multiplayerowe, topowe gry, po prostu element rywalizacji. Widzisz tą tabelę i chcesz te punkty wbijać, dlatego to tak się rozwija, dlatego Paweł to jest, no to, a Lochi to jest taka oaza takiego doświadczenia. Lochi ma niesamowite takie umiejętności, właśnie, jak to nazwać, on jest zawsze wypośrodkowany, widzi zawsze te trzecie drzwi, nawet gdy masz tylko dwa do wyboru, nie? On zawsze zobaczy jeszcze inne wyjście z sytuacji i wielokrotnie nas to jakby ratowało, także jeśli chodzi o to obecne community, w którym jesteś, do którego dołączyłeś, no to tak, zaczęło się od rozpropagowania przeze mnie, ale za mną zawsze stali ci trzej, a potem czterej ludzie, <laughs> czterej ludzie, <laughs> tak, świetna odmiana. No, w każdym razie
Język polski, trudny język, oczywiście każdy o tym wie.
tak, ale chyba jest to, w sensie mniej więcej przekazałem to, co chciałem przekazać w tej odpowiedzi.
Znaczy, ja nigdy nie ujmowałem ani Lochiemu, ani Adrenowi, ani Babełowi oczywiście tutaj zasług, bo wiem, że za każdym wielkim projektem stoi nie tylko twarz, ale też generalnie ręce, które muszą nad tym pracować. Bardziej mnie po prostu ciekawiło z twojej perspektywy, jak to wszystko wyglądało, ale też to świetnie już opisałeś. I teraz tak, bo tutaj zeszliśmy faktycznie w ten temat Heroesów, bardzo mocno, bardzo mocno sobie poruszyliśmy pewne kwestie. Teraz bym chciał zadać kilka pytań od widzów. Później wrócimy oczywiście do moich, będzie tak, wiesz, przekładane.
Dobra.
I tak.
Tutaj będę musiał pewnie więcej mówić, więc...
I tak jak ci też wspominałem, też tutaj powiemy widowni, zagramy sobie w grę. Ja ci zadam pytanie, a ty będziesz próbował zgadnąć, kto to pytanie zadał. Oczywiście później ci powiem, kto to pytanie zadał, żebyś nie musiał za bardzo się stresować.
Dobra, dajesz.
Dobrze, zacznijmy od tego pytania. Poproszę cię o to, żebyś podał nam ocenę wyglądu mężczyzn community, których widziałeś od 1 do 10. Możesz ich wymienić z niku.
Ja widziałem na żywo, poczekaj, widziałem się z Cyprianem, ale był w sensie wtedy ubrany, w sensie tak jakby mocno. <laughs> To będzie najlepszy element, to najlepiej wstawić na starcie. Dobra, tego wywiadu. Nie, dobra, <laughs> okej, był w sensie, no kurde, co?
Świetnie zacząłeś, bardzo mi się podoba.
<laughs> Tak, dobra, był ubrany.
Był ubrany, ale czy pozostał ubrany później? <laughs>
Ale został ubrany. No, w każdym razie w sensie chyba był w płaszczu czy coś w tym stylu. No, nie wiem, ja nie umiem oceniać facetów. Ja widziałem się z Edgy, widziałem się z Cyprianem,
Ale możesz po twarzy oceniać, nie musisz ich oceniać po tym, co jest pod płaszczem.
O, nie no, czekaj, ale jak to... Kurde, nie wiem, co odpowiedzieć. Bardzo, bardzo mnie to...
Jak mogę ocenić kolegę? <laughs> Nie, nie wiem.
No jak to? No dobrze, no jak inaczej?
No, chłopaki przystojne są, no może w ten sposób.
<laughs>
No od 1 do 10 to ci nie powiem, bo to nie wiem, jakby nie jestem w stanie. Natomiast no przystojne chłopaki, fajne. Ja się widziałem, tak jak mówię, z Edgim, z Cyprianem, z PGP i poczekaj, pomyślę.
Mhm.
Kurde, wydaje mi się, że tyle na realu. Chociaż mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem, ale wydaje mi się, że tylko z trzema osobami się tak realnie... Nie, jeszcze się z Adrenem widziałem, faktycznie. A nie, z Adrenem, no tak, ze znawcą przecież na tym zjeździe na jaskini Behemota. Czekaj, to się widziałem z kilkoma osobami, no ale nie no, przystojne chłopaki, fajne, zadbane, o, <laughs> w ten sposób.
Okej. Pytanie zadał właśnie Adren.
A, pytanie zadał Adren. No tak, wspaniale.
Dobrze.
<laughs> Jakby można było, ale by się nie domyślił, że to on akurat.
<clears throat>
Także
Zadam ci kolejne pytanie. Tym razem już nie będzie podpowiedzi, kto je zadał, będziesz zgadywał. Czy to prawda, że bierzesz hajs pod stołem za niebalansowanie areny?
nie biorę hajsu pod stołem za niebalansowanie areny.
Ale to nie nieprawda, czy nie bierzesz hajsu?
Nie biorę hajsu. <laughs> Nie biorę hajsu za niebalansowanie areny.
Okej.
Właśnie staram się możliwie przy każdej możliwej okazji tą arenę, wiesz, ja tam mam taki specjalny Discord z Lochim i Pawłem, gdzie sobie zapisujemy te pomysły, wszystko w kolejności i tak dalej, żeby to właśnie zrobić jak najlepiej. Ja wiem, że jeszcze nie wszystko jest zrobione, natomiast no, jest to robione najlepiej, jak być robione może przez naszą trójkę. A jeśli jest jakaś zmiana, którą naprawdę widzę, że powinna zostać zrobiona, no to taka zmiana jest też tam jakby wpisywana i sprawdzana, powiedzmy, że co ona może zmienić, ta sieć połączeń, wiesz, bo jak zmienisz jedną rzecz, to nie jest tak, że jakby ona się tylko w jednej sytuacji zmieni, ona się zmieni przynajmniej w kilkunastu sytuacjach, no i trzeba też te rzeczy rozważać, nie?
Mhm. A, rozumiem to. Kwantowa fizyka Heroesów, Spaghetti Code i te sprawy.
Tak. Tak, dokładnie, dlatego nie biorę hajsu za niebalansowanie areny. A czy to był Pijek?
Nie.
Pijek. Nie, okej. Kto jeszcze mógł takie wspaniałe pytanie zadać?
Masz jeszcze dwie próby, żeby też nie było za dobrze.
Jeszcze dwie, niebalansowanie areny. No to jeszcze jest ten Michał KMS.
Nie.
Nie? Kto jeszcze mógł takie wspaniałe... No Józef jeszcze mógł.
To też nie był Joseph. Otóż pytanie zadał Bastek, czyli jedna z osób, która też lepiej gra i bardzo często możemy spotkać na tawernie.
Bastek, okej. Tak, to tak, Bastka tak, nawet odcinków parę z nim było. <laughs>
Dobrze, teraz będę miał pytanie do ciebie ode mnie. Gdybyś miał się ustawić w pozycji rankingowej, tak szczerze, czy byś się oznaczył jako dobry gracz, czy jako gracz bardziej niszowy?
Ja bym się ustawił jako gracz średni. Zawsze to powtarzam. Ja jestem graczem, który tam powiedzmy w top 50 się powinien mieścić moim zdaniem.
Niekoniecznie jako 50., natomiast sądzę, że w obecnej formie jest tak z 25 dużo lepszych ode mnie graczy, a pozostali są tacy konkurencyjni z tych 25 pozostałych jakby w tym top 50, z którymi mogę sobie tak powiedzmy, z którymi mogę wygrywać i czuć się w miarę pewnie w tym pojedynku, ale im wyżej, tym jednak to doświadczenie. Wiesz co, to widać na komentatorce, dlatego że ja jak patrzę na przykład, chłopaki jak już patrzą na te pary matchupów, oni już wiedzą, że to jest złe, to jest słabe, okej, w tym matchupie mamy te trzy rozwiązania, w tym mamy te cztery, tu trzeba uważać na to, tu trzeba uważać na tamto. Ja takich rzeczy no nie wiem, ja się tak mocno nie zagłębiam w ten temat, ja raczej, znaczy też byłoby mi ciężko ze względu na to, że ja właśnie szukając nowych rozwiązań do areny i nowych właśnie rzeczy, które możemy wprowadzać w kolejnych patchach, ja też gram w inne wersje właśnie różnych innych aren, różne modyfikacje pobieram i ja czasem się gubię, ja czasem potrafię nawet zadać głupie pytanie, mimo że jestem tak jakby no tym deweloperem areny, tak? Ja potrafię czasem nie wiedzieć, co my do końca mamy w tym produkcie, przez to, że ja na przykład w danym tygodniu, bo ja na komputerze mam zainstalowane 14 wersji Heroesów, nie? 14, różne, jakby stary, mam wszystko, nie? Jakby od modów graficznych do wszelkich różnych innych aren, ja sobie te pliki przeglądam, sprawdzam, włączam i czasem na przykład ostatnio tam na buildach coś tam zapytałem, nie? I jakby ludzie takie, Swierszczu, serio?
Mhm.
No serio, no jakby, <laughs> kurde, nie ma w tym nic złego.
No.
Jak wprowadzam zmiany, to ja mam wszystko wypisane i ja wiem, co chcę wprowadzić. Jakby ja wiem, na co to wpłynie i wszystko jest okej. Natomiast w momencie w takiej codziennej dyskusji ja mogę czegoś nie pamiętać i to nie jest nic złego, ja tak przynajmniej uważam.
Nie, oczywiście jakby nie jesteś wszechwiedzący i tego nikt od ciebie nie wymaga, w szczególności, że też stoisz po stronie deweloperskiej, więc testując różne buildy, możesz nie zapomnieć, jak działa coś na oryginalnej wersji, która obecnie jest zaimplementowana.
Szczególnie.
Więc tego też od ciebie nikt nie wymaga, żebyś wszystko wiedział, plus też każdy się uczy.
Dokładnie.
I to nie jest tak, że jesteśmy wszystko wiedzący, bo czasami zdarzy się rzecz, której ktoś nie wiedział, albo po prostu fizyka kwantowa Heroesów spowoduje, że nie będzie działać jak powinno.
Tak, a to ciekawostki są ogólnie super, natomiast w sensie wiesz, no ja podziwiam na przykład Pawła czy Lochiego, oni zwykle wiedzą, jak wszystko działa, jak się ich zapyta i ewentualnie Paweł to ma tak, że on czasem nie wie, ale ma też dużo wersji Heroesów poinstalowanych, on sobie otwiera i sprawdza, nie? <laughs> Także to wiesz, to jest dla niego kilka minut i on po prostu też to weryfikuje.
To jest wspaniałe poświęcenie, które naprawdę trzeba doceniać.
Natomiast tak, to trzeba doceniać i też, że gdzieś tam czasem się to zapisuje jednak. Natomiast ja też chciałem, żeby ludzie też wiedzieli, bo ja wprowadzam zmiany do balansu areny, jak już są ustalone, bo niektóre potrafię, ale ja też nie potrafię niektórych takich bardziej złożonych funkcji zmieniać, więc ja na arenie odpowiadam głównie za te aspekty graficzne, za to, żeby mapa wyglądała ładnie, spójnie i myślę, że to akurat mi nieźle wychodzi i właśnie za wprowadzenie zmian od jakiegoś czasu, bo to wcześniej robiliśmy trochę wspólnie, natomiast ja to starałem się przejąć, więc w opisach i w tym patchu te opisy się no, moim zdaniem trochę poprawiły, znaczy dużo się poprawiły, mimo że przepuściłem parę błędów. Natomiast starałem się przyłożyć dosyć sporą uwagę do tego, żeby te opisy zrobić dość dobrze, czyli aspekty graficzne, właśnie aspekty związane z opisami i takie podstawowe zmiany w statystykach, we wpływie zaklęć i tak dalej, no to też jestem w stanie zrobić, ja to potrafię, natomiast jak już coś jest głębszego, to zwykle robi to Lochi i robi to Paweł, nie? Także ja też w tych mechanikach nie popełnię błędu, bo po prostu tam nie grzebię, nie? No.
To chyba dobrze, że nie grzebiesz, jeżeli wiesz, że tam nie potrafisz nic zrobić.
Nie, no to tak, zdecydowanie, zdecydowanie.
Dobrze. Zejdźmy teraz troszeczkę z tematyki Heroesów, bo bardzo mocno je poruszyliśmy. Przejdźmy troszeczkę na bardziej tematy związane z tobą. Jakbyś mógł się z nami podzielić, czym obecnie zajmujesz się zawodowo oraz jak do tego doszedłeś, jaka była twoja ścieżka zawodowa w tej kwestii?
Dobra, ja się zajmuję, to jest stanowisko, które nazywa się specjalista do spraw IT. Obecnie starszy, więc to jest całkiem spoko. No, na LinkedInie też jestem, więc jak ktoś zna, to może mnie <laughs> dokładnie sobie. No jakby jestem dosyć publiczną osobą, więc no godzę się z tym, że każdy zna moje imię, nazwisko i niektóre po prostu rzeczy, jak coś nie będę chciał mówić, to ci po prostu to powiem. Natomiast no, to są rzeczy, które każdy po prostu może wygooglować, niestety, no, taki jest internet, więc jestem starszym specjalistą do spraw IT i co?
Oczywiście.
I doszedłem do tego w 7 lat od stanowiska juniorskiego, zaczynając od pracy w firmie rodzinnej, potem w korpo, a teraz pracuję w firmie państwowej. I co? No i ja generalnie lubię swoją robotę. Jakby ja się lubię zajmować po prostu komputerami. Mam na bardzo, z takich moich topowych umiejętności, to na bardzo wysokim poziomie mam troubleshooting. Po prostu ja jestem w stanie bardzo trafnie sprawdzić, co nie działa i zastosować szereg rzeczy, które zwykle ten problem eliminują w takim codziennym użytkowaniu komputera, bo to jednak trzeba sobie uświadomić, że no moim zajęciem jest płynność pracy, umożliwienie płynności pracy innym użytkownikom. Natomiast z takich rzeczy ciekawych to się rozwinąłem pod kątem obsługi konferencji właśnie i no, obsługi konferencji od strony właśnie zapewniania audio, tak, nagrania, żeby to wszystko działało, transmisji na Teamsy lub inne tam komunikatory, żeby można było organizować też konferencje online. Także no generalnie ja przychodzę do roboty z uśmiechem i lubię to, co robię, lubię też ludzi, z którymi pracuję.
I to jest tak w całokształcie, nie tylko w zespole, nie? Ja po prostu jestem z tych informatyków, którzy nie są piwniczakami, tylko bardzo dobrze rozmawiam z ludźmi, lubię to robić, lubię się z kimś poznać, lubię coś tam zapytać, zagadać.
Mhm.
Jak jestem na zgłoszeniu, to oczywiście nie natarczywie, nie? Nie jestem takim gadułą, że przychodzę i się, <laughs> jak to nazwać ładnie.
Tak, właśnie słyszymy, że nie jesteś gadułą. Kontynuuj.
A, to, tak.
<laughs>
A natomiast, znaczy, no jako, że to już jest takie, wiesz, pytanie, to staram się rozbudować to możliwie najbardziej, natomiast mówić w miarę szybko,
Nie no, oczywiście, jak najbardziej.
ale nie robię czegoś takiego, że natarczywie z kimś zaczynam rozmowę, tylko po prostu jeżeli ktoś chce ze mną pogadać, to na pewno ze mną pogada i na pewno znajdę temat i staram się, taką moją zasadą jest, że jeżeli się na czymś nie znam, to normalnie mówię, że nie wiem, albo że ewentualnie dowiem się i powiem, niż wciskanie kitu. Nie wciskam ludziom kitu na zgłoszeniach, jeżeli nie umiem rozwiązać ich problemu. Mam na myśli to, że po prostu, wiesz, czasem jest tak, że idziesz do kogoś, no i kurde, no nie wiesz, co mu jest z tym kompem, na przykład z czystą aplikacją, no zachowuje się to tak dziwnie, wiesz, dzienniki systemu nic konkretnego nie mówią, ta aplikacja, wiesz, wpisujesz kody błędu, sprawdzasz na internecie zero rozwiązań, no bo jakby trzeba korzystać z neta, to też nie jest żaden wstyd, że czegoś nie wiesz, po prostu musisz umieć dobrze szukać, to też jest bardzo ważny skill. No i nie wiesz, co temu użytkownikowi jest. No i co? I ty mu pójdziesz i powiesz, że to wynika z tego i tamtego i ty musisz sprawdzić to i to. No nie, no wystarczy mu powiedzieć, że potrzebujesz godziny czasu czy półtorej godziny czasu, ty sobie zrobisz solidniejszy research, ale nie będziesz mu jakby zajmował komputera w tym czasie, tylko zrobisz to u siebie i do niego wrócisz z rozwiązaniem, nie? Dlatego myślę, że to też trzeba, no to też jest, bo to jest w moim zawodzie często spotykane, że ludzie wciskają użytkownikom kit, <laughs> nie? Więc nie polecam tego robić.
Mógłbym to podsumować i tak skonkludować, że jesteś tym wymierającym gatunkiem Polaka, który przychodzi do pracy z uśmiechem na ustach, ma pozytywne nastawienie do życia i nie ma tak zwanego Polish smile.
A, chodzi ci o ten taki, że <laughs> coś takiego, dobra, okej.
Tak, <laughs> dokładnie.
To tak. Natomiast, bo tutaj no kwestia z tym lubieniem pracy jest taka, że no chyba też wymaga specjalnego mentalu, bo ja mam wrażenie, że dużo ludzi poznałem, którzy są naprawdę spoko ludźmi, ale nie cieszy ich robota, nie? Jakby, że oni traktują pracę jako coś takiego, że no idą tam, bo muszą, w piątek niesamowita radość, że jest weekend. Dla mnie piątek to jest piątek po prostu. No kończy się praca, zaczyna się weekend, no spoko, nie? Ale nie wstaję rano w piątek, nie idę do roboty i nie wychodzę, jakby nie czekam, aż minie ta godzina, powiedzmy 15 czy 16, jak wychodzę z pracy, tylko normalnie pracuję, wychodzę i mam weekend. No nie? Dla mnie to nie jest coś takiego, że jestem w pracy z przymusu. Ja się w pracy staram rozwijać. Wszystkie okazje, które mogę złapać w pracy, żeby się rozwinąć, to ja je po prostu łapię. I jestem takim typem osoby, nie? Także no.
To jest bardzo obecnie poszukiwane i bardzo dobre. Mam nadzieję, że dalej będziesz w ten sposób kontynuował, bo szczerze mało takich osób spotkałem. Większość faktycznie to jest piątek weekendu, początek, tak?
Tak, ja też.
I idziemy się nabryzgać, bo tak jest najwygodniej i najłatwiej.
Tak, dokładnie. Ja też jestem bardzo niepijący. Że inaczej, ja owszem, nie jestem abstynentem, absolutnie. Natomiast ja na imprezach zwykle nie piję alkoholu prawie wcale. Na przykład, nie wiem, walnę sobie piwo, czy tam jednego drinka. Jak się czymś na przykład zainspiruję, że jakiś drink mi na przykład bardziej zasmakuje, to zwykle sobie robię tak, że na przykład zdjęcie karty <laughs> i sobie odtwarzam go w domu, bo lubię drinki też między innymi tak prywatnie porobić. Jakby staram się, żeby te weekendy były jakby taką częścią mojego życia, na którą nie wyczekuję, bo jednak 5 dni pracujesz, tak?
Mhm.
Więc no nie możesz robić tak, że ty wyczekujesz do weekendu, bo no co, no 5 dni tak jakby próbujesz psychicznie tak sobie jakby ściśnić, żeby to ci szybko minęło, ale w te 5 dni jesteś w stanie dużo zrobić. To nie jest tak, że ty jakby po pracy nagle chcesz co, zasnąć szybko, wstać następnego dnia i znowu do pracy? I znowu do pracy, żeby ten weekend mieć i ten weekend trwa tylko od piątek po południu do niedzieli w nocy, to co, no czekasz na 2,5 dnia spośród 7 dni tygodnia? No słabo, nie?
Niedziela wieczór i humor zepsuty, tak?
No właśnie, ja tak nie mam, nie? Niedziela wieczór, jakby o dobra, okej, jutro do pracy, nastawiam budzik i wstaję, jest wszystko w porządku, nie? Jakby dla mnie to jest normalne.
Okej, powiedz mi teraz, gdybyś miał się skupić bardzo mocno i powiedzieć mi jedną taką personalną rzecz, którą uważasz za swoją największą porażkę, oczywiście coś, o czym mógłbyś powiedzieć.
Hmm.
Nie mówię tutaj o jakichś rzeczach, których nie chcesz mówić, takich bardzo prywatnych, bo wiem, że to są sfery, które nie każdy chce poruszać, ale taka, która pierwsza przychodzi ci na myśl, którą możesz się podzielić z nami.
Hmm. Ja mam bardzo duże wyparcie w głowie, jeśli chodzi o moje porażki. Nie potrafię sobie niczego przytoczyć. Ja to taki mam mechanizm.
Dobra, no to pójdźmy w tą pozytywną cechę, czyli twój największy sukces, którym byś się chciał pochwalić.
Mm. No to na pewno to, no to taki sukces dzielony to będzie, że w ciągu tych 7 lat z juniora do starszego, 6 nawet, 6 lat w juniora do starszego specjalisty się udało zawodowo osiągnąć, no to na pewno jest jakiś swojego rodzaju sukces, że się udało odpalić kanał na YouTubie, który się ludziom podoba i że właśnie te umiejętności, które zdobyłem przy YouTubie, pozwoliły mi otworzyć jakby tą gałąź rozwoju w kierunku konferencji. No i właśnie teraz jestem świeżo po 5 dniach obsługi konferencji, wiesz, na 5 dni jakby pojechałem do hotelu tam obsługiwać całe wydarzenie duże. Czterodniowe, dla mnie pięcio, bo jeszcze dzień przygotowań był i to się też jakby perfekcyjnie udało. To była pierwsza taka duża impreza, którą jakby obsłużyłem, więc to też jest jakby obecnie w topce moich sukcesów. Także to tak bym to podsumował. Może nie jeden, a ten. A jeśli chodzi właśnie o te porażki, to ja naprawdę nie potrafię sobie ich przypomnieć. To nie jest tak, że ja nawet jakbym chciał ci coś powiedzieć personalnego w tym momencie, to ci nie powiem, bo po prostu tak działa moja głowa. Jakby ja o porażkach uczę się na nich i je zapominam. Jakby dla mnie, ja się nie przejmuję porażkami. Dla mnie to jest w ogóle strata czasu rozmyślać nad czymś, co się nie udało. No nie udało się, trudno, wyciągnij wnioski i idziesz dalej. Jazda. Nie?
Trochę jak z buildem.
Trochę jak z buildem, tak, <laughs> w Heroesach, tak.
Build się nie udał, idziemy dalej, następna gierka GG Go Next, tak?
Dokładnie. Tak.
Dobrze, no to odnośnie GG Go Next to jeszcze tak tylko wspomnę, że na tym skończymy część u mnie, następną będziecie mogli zobaczyć na kanale u Ćwiercza, więc ja żegnam się z wami uniżenie i przekazuję mikrofon Konradowi.
Dobrze, no to ja też się z wami żegnam, zapraszam do siebie na kanał na dalszą część. Mam nadzieję, że ta obecna się podobała, więc jeżeli się podobała, no to przyjdźcie tam dalej. Pewnie też będą fajne pytania, jakieś ciekawe smaczki na mój temat.
Dzięki wielkie wszystkim za oglądanie, do usłyszenia i cześć.